Witam Was serdecznie. Jakiś czas temu pokazywałam Wam te wszystkie moje zdobycze ze sklepu Zdrowy Market 24 i mówiłam, że część z nich jest przeznaczona na osobnego taste testa i to są właśnie przekąski, które będziemy razem tutaj testować. Nie mogę powiedzieć, że zdrowe słodycze, ponieważ nie są to tylko słodycze, są tu też przekąski wytrawne. I myślę, że właśnie od nich zacznę dzisiaj. I tymi wytrawnymi przekąskami są ciasteczka owsiane firmy Ania. I mam tutaj dwie wersje z rozmarynem i z czarnuszką. I składy Wam już kiedyś przedstawiałam, ale Wam jeszcze raz tutaj przeczytam. Na przykładzie tego z rozmarynem: mąka owsiana 50%, mąka pszenna, płatki owsiane 12%, otręby owsiane 10%, tłuszcz kokosowy, mleko w proszku, rozmaryn 2% i sól. I z czarnuszką jest identycznie, ale ma czarnuszkę 2% i sól. I spróbujemy, jak one smakują. Obie paczki ważą 150 gramów, jednak te z czarnuszką z nieznanej mi przyczyny są znacznie mniejsze. Jest ta paczka znacznie mniejsza. Są z jakiegoś powodu cięższe, a mają dokładnie, naprawdę dokładnie ten sam skład, <laughs> więc jest to trochę dziwne, ale spróbujemy. Ja czarnuszkę uwielbiam, ale spróbuję najpierw tych z rozmarynem. I w środku mamy takie oto cieniusieńkie ciasteczka. I widać pod światło, widać rozmaryn. Nie wiem, czy będziecie to mogli widzieć na zbliżeniu, ale widać rozmaryn, także on naprawdę jest. I pachnie dosyć, dosyć mocno rozmarynowo. Zobaczymy, jak smakuje. To jest bardzo wciągająca przekąska, tak jak chipsy. Ja te ciasteczka firmy Ania właśnie kupowałam kiedyś dosyć nałogowo. Nigdy nie jadłam wersji wytrawnej, wydaje mi się, że dawniej jej w ogóle nie było, ale one wciągają. I miła informacja jest taka, że jedno ciasteczko ma po prostu jakąś znikomą liczbę kalorii. Ja nie pamiętam ile, kiedyś to sobie liczyłam, ale dosłownie kilka, 6, 10, coś takiego. Jest całkiem spore. Te są naprawdę bardzo smaczne. Czuć ten rozmaryn, ale nie jest przytłaczający jak mógłby, tak przytłaczający jak mógłby być, ponieważ wiadomo, że jest to przyprawa dosyć żywiczna. Gdyby jej było za dużo, a tego się troszeczkę bałam, że może 2% to będzie dużo, to byłoby to strasznie dominujące. Tutaj jednak czujemy lekką słodycz tego owsa i czujemy rozmaryn i jest to moim zdaniem bardzo fajna przekąska. Ja na pewno do tych ciasteczek kiedyś wrócę. Idąc dalej z tymi wytrawnymi, teraz te z czarnuszką.
Nie pomyślałam o otwieraniu opakowań. Mam nadzieję, że nie będą się tu buntowały i będzie to w miarę łatwo szło. Czarnuszka znowu. Mamy cieniutkie, troszeczkę bardziej rumiane ciasteczka. Czarnuszkę widać, świetnie ją widać. Ja czarnuszkę po prostu tak kocham. Kojarzy mi się z takim włoskim domem z pizzą. Po prostu pachnie pięknie. Nie mogę tego teraz wsadzić, bo muszę koniecznie spróbować. Uwielbiam czarnuszkę. Uwielbiam. Jest jej sporo. Dla ludzi, którzy czarnuszki nie kochają, może być za dużo. Tak jak w rozmarynowych nie mam tutaj tej obawy, bo naprawdę nie czuć tego rozmarynu tak strasznie. Jest wyczuwalny, ale nie jest mega dominujący. Tak, tu czarnuszka naprawdę dominuje, ale moim zdaniem jest to rewelacja, bo ja czarnuszkę naprawdę kocham, mogę nawet jeść kilka ziarenek tak po prostu z ręki. I mówię Wam, to jest kwintesencja takich włoskich wakacji, włoskich ziół i włoskiej pizzy. Nie wiem dlaczego, ale tak mi się właśnie czarnuszka kojarzy. Też mogę je polecić. Szeleszczą strasznie. Jeśli chodzi o kaloryczność, bo jeszcze o niej zapomniałam, to mamy tu 422 kilokalorie i 417 kilokalorii w 100 gramach, 7% tłuszczu, 78% węgli, 10% białka. Tak to się mniej więcej tutaj układa. Następne dwie paczuszki ciasteczek to są ciasteczka babci Ani owsiane i orkiszowe i to są ciasteczka w wersji słodkiej, ale one nie mają cukru, a one naprawdę są słodkie. I co one mają w składzie? Tutaj jest tak, owsianka, otręby owsiane, mąka owsiana, tłuszcz kokosowy, sól, ciasto fermentowane. Produkt może zawierać śladowe ilości mleka, jaj, sezamu, orzechów i soi. I w 100 gramach one mają 444 kilokalorie. Te orkiszowe mają 446, a w składzie mąka orkiszowa, otręby orkiszowe, tłuszcz kokosowy, sól, aromat, ciasto fermentowane znowu. I tłuszczu mają 12%, węgli 74%, białka 11%, orkiszowe tłuszczu 13%, węgli 74%, białka 10%. Próbujemy najpierw może owsiane. Czy ja je otworzę? Nie wiem. <laughs> Zapomniałam o jakimś narzędziu. Te wytrawne otwierało mi się łatwiej. Z tym jest trochę gorzej, ale idzie, poszło. Także włamiemy się do środka. Ok. I to są, już właśnie to pamiętam, bardzo, bardzo cieniutkie, jaśniutkie i leciutkie. One wydają mi się lżejsze od tej wytrawnej wersji. Takie ciasteczka pamiętam, takich jadłam dosyć dużo i je uwielbiałam. I zobaczymy, jak jest teraz. Pachną tak jak zawsze.
Jest tak. Pierwszy gryz jest taki, że mamy wrażenie, że to nie ma super dużo smaku, a potem jak już to przełkniemy, ten smak się rozwija i chcemy jeszcze i jeszcze i jeszcze. Jest to naprawdę fajna, fajna rzecz, ale wydaje mi się, że one kiedyś miały więcej smaku. Tak mi coś świta, że albo ja byłam po prostu bardziej odzwyczajona od różnych przypraw, cukru i tak dalej. Zdecydowanie są to ciasteczka słodkawe, nie są wytrawne w żaden sposób, mimo że mają sól, mimo że są fermentowane, raczej powiedziałabym, że są słodkawe. Smak bardzo delikatny, raczej po połknięciu się pojawia, wciągające. <laughs> Tak bym je opisała. Spróbujemy orkiszowych. Orkiszowe są bardziej wypieczone z tego, co widzę. Okej. I orkiszowe są takie gładsze, nie mają tej krateczki takiej, jaką miały owsiane, widzicie? I ja właśnie pamiętam owsiane, tak mi się wydaje, że owsiane też kiedyś były w tej formie. I taką formę pamiętam, takich właśnie leciutkich, ale nie gofrowanych ciasteczek. Ale może się mylę, nie wiem. Już wiem, o co chodzi. Ja kupowałam zawsze owsiane śmietankowe, a nie naturalne, chyba. I to jest właśnie to, czego mi brakowało. Tutaj mamy ten smak od pierwszej sekundy. Jest po prostu przepyszny. Takie pyszne śmietankowe ciacho. No, waniliowe one <laughs> akurat są, ale miałam cię teraz zabić, że śmietankowe, a owsiane kupowałam śmietankowe. I teraz już wiem, o co chodzi i co tu było różnicą. Także polecam Wam kupić te aromatyzowane, bo są po prostu przepyszne. Naturalne również są pyszne, ale to jest inna po prostu jakość doznań. Te są naprawdę pycha, pycha. Bardzo serdecznie polecam. Ania, waniliowe, śmietankowe, co kto woli. I teraz zostały nam jeszcze 3 czekolady. Ja Wam powiem tak. Te dwie czekolady ja znam tę markę. Kiedyś jadałam tę czekoladę białą. Tej chyba nie jadłam, tej z mango. I one są Bez cukru, są słodzone maltitolem. Tak? Dobrze pamiętam? Tak jest, są słodzone maltitolem. Dla osób, które są nadwrażliwe na maltitol, ostrzegam, że dużo maltitolu równa się dużo razy jesteśmy w toalecie i mamy troszeczkę wzdęcia, <laughs> także nie zjadamy całej tabliczki naraz. Ale jeżeli ktoś ma problemy z wypróżnianiem, to może to być wręcz pomocne. Tak po prostu działa maltitol, to nie jest jakieś zatrucie czy coś, no on tak działa, wiąże wodę w jelitach i potem brzyd i trzeba iść do toalety. Natomiast ta czekolada, ja byłam w 100% przekonana, wybierając sobie ją, że ona jest słodzona stewią. Nie wiem czemu. Jednak ona jest słodzona fruktozą. Wiecie, że ja nie jestem zwolenniczką fruktozy sypanej. Nie chcę się tutaj jakoś wypowiadać w roli specjalisty, którym nie jestem, ale gdybym była świadoma, po prostu coś źle przeczytałam. Gdy byłam świadoma, że to jest fruktoza, a nie stevia, to bym wybrała inną czekoladę, no ale wybrałam tę z fruktozą i spróbuję jej, <laughs> aczkolwiek no ja polecam zdecydowanie kupować takie ze stewią jednak. I zobaczymy, jak ona smakuje. A w środku ma tak fruktozę, tłuszcz kakaowy, mleko w proszku pełne, miazga kakaowa, emulgator, lecytyna sojowa, masa kakaowa 44 minimum procent. I w 100 gramach mamy 594 <laughs> kilokalorie, więc więcej niż normalna. Z racji tego zapewne, że fruktoza jest słodsza, więc dajemy mniej, proporcjonalnie mniej, więc proporcjonalnie będzie więcej tłuszczu kakaowego, który akurat moim zdaniem jest produktem zdrowym, więc tutaj wszystko w porządku. 44% tłuszczu, 41 prawie procent węgli, fruktozy 32 tutaj procent, błonnik 2%, białko 8. No i próbujemy. Wygląda ona dosyć ślicznie, to muszę przyznać. Bardzo lubię, jak czekolady są pakowane w taki woreczek. Dodaje mi to takiego jakiegoś poczucia, że jest to produkt troszkę bardziej ekskluzywny, mimo że woreczek nie jest niczym ekskluzywnym, ale lubię, jak jest to przejrzyste. Kurczę, o, dobra, włamałam się. Łamiemy sobie kawałek. Łamie się inaczej niż zwykła czekolada. Nie ma takiego charakterystycznego dźwięku, jak czekolada dobrze konszowana i dobrze temperowana, no ale wiadomo, jest to różnica składu. Czekolada ma ten dźwięk dzięki temu, że ma właśnie cukier, który odpowiednio wykrystalizował, także tu nie ma o czym gadać. Powiem Wam, że smakuje mi bardzo. <laughs> Bardziej niż niejedna zwykła czekolada z cukrem. Chociaż osobiście ja między cukrem i fruktozą nie robię wielkiej różnicy.
Ale zwykle te czekolady, które są w jakiś tam sposób dietetyczne, są gorsze. Natomiast ta, nie powiem, że jest to najlepsza czekolada, jaką w życiu jadłam, ale jest zdecydowanie bardzo wysoko, bardzo blisko moich ideałów czekoladowych i naprawdę, naprawdę mi smakuje, także bardzo polecam. Jeżeli ktoś nie ma nic przeciwko fruktozie, to polecam tę czekoladę. Następna to jest czekolada Torras i to jest ciemna czekolada z mango i ona ma w składzie tak 44% maltitolu, miazgę kakaową, masło kakaowe, inulinę, czyli błonnik roślinny, znowu może się skończyć w toalecie, odtłuszczone kakao, mango, emulgator, lecytyna sojowa, aromaty mango i waniliowy. Masa kakaowa minimum 51%. Nadmierne spożycie może spowodować efekt przeczyszczający. Czyli tak właśnie jak Wam mówiłam. Tylko mówię, to nie jest tak, że zjecie kostkę i lecicie do toalety, ale jak jesteście mną na przykład i zjadacie przeważnie tabliczkę całą czekolady, bo ja raczej nie rozdzielam sobie czekolady na kilka posiedzeń, ja ją po prostu zjadam. No to jeżeli byście zjedli całą, to po prostu no może Was pogonić, no ale to nie jest jakaś tam tragedia. Nie jest jeszcze tak jak z grypą żołądkową na przykład. I tu jest dobre info, w 100 gramach mamy 447 kilokalorii, 5,5 gramów białka, 48 gramów węgli, 31,5 grama tłuszczu. Wow, jak ona super wygląda, widzicie to? Ma pełno takich małych kawałeczków mango i ja już ją kocham. Ona ma ten dźwięk, <laughs> dokładnie to, o czym mówiłam. Tu mamy kawałeczki, ale zadziwia mnie, że to mango jest takie białe. Powinno być bardziej żółte chyba, no ale chyba to mango. <laughs> Próbujemy. Ja nie czuję mango w ogóle. No nic innego tu nie ma. Czuję, jakby to była kandyzowana cytryna. Nie wiem dlaczego, naprawdę nie mam pojęcia. Nie wiem. Jest ta czekolada sama w sobie dosyć dobra. Ja nie jestem wielką fanką czekolad gorzkich, także nie mogę tutaj powiedzieć, czy jest jakaś tam najlepsza w moim życiu, czy najgorsza. Jest w porządku, natomiast nie czuć mango. Czuć bardziej kandyzowaną cytrynę. <laughs> Także nie wiem, czy jest to po prostu pomyłka i ktoś ją zapakował w inny papierek, czy tak mi się trafiło, że to mango było mało wyraziste, czy o co chodzi, czy mam dzisiaj dziwne kubki smakowe, ale czuję bardziej cytrynę. W każdym razie połączenie fajne, smaczne, smakuje mi.
I nie mogę złego słowa tu powiedzieć. Poza tym, że smak jest niezgodny z tym, co na opakowaniu dla moich kubków smakowych. Następna czekolada, ostatnia już, to jest czekolada znowu Torras. Biała z jagodami goji, goji. Ludzie mówią przeróżnie, ja nie wiem, czy mam mówić po angielsku, czy mam to mówić po polsku. Powiedzmy, że goji, niech tak już zostanie do końca tego filmiku, bo będę czytała też skład. To są również produkty bezglutenowe. I mamy tak, 47% maltitolu, masło kakaowe, mleko pełne w proszku, jagody goi 7%, inulina, emulgator, lecytyna sojowa, jak zwykle, aromat naturalny, wanilia. Nadmierne spożycie może spowodować efekt przeczyszczający. W 100 gramach 463 kilokalorie, 59 gramów węgli i 31 gramów tłuszczu. Otwieramy. Albo i nie. Okej. Ale wygląda cudownie. Jest śliczna po prostu, bialusieńka z tymi czerwonymi plamkami. Uwielbiam taką kombinację. Moim zdaniem śliczna. Zobaczymy, jak smakuje. Pachnie bardzo ładnie. Powiem Wam, że od razu się rzuciło takie mleczne, waniliowe coś do mojego nosa. Naprawdę ładnie pachnie. Próbujemy. To jest smak, który ja pamiętam sprzed lat. Taki sam. Nic się nie pogorszyło. Jest pyszny, pyszny, <laughs> pyszny. Polecam tę czekoladę bardzo, bardzo. Wszystkim do góry nogami ją trzymam, ale muszę, bo się wysypie inaczej. Naprawdę, moim zdaniem, warto jej spróbować. Z czekolad Torra, z wszystkich, które jadłam, ta zdecydowanie najbardziej podbiła moje serce, więc myślę, że od tej możecie zacząć, jeżeli macie ochotę. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Taste test może niezbyt długi, ale mam nadzieję, że ta niewielka ilość produktów nie spowodowała, że mimo wszystko zaczęłam po prostu gadać jak dzika i tak trwa to 20 minut. Już gadam jak dzika, więc może <laughs> lepiej skończę. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zachęcam Was też do obejrzenia innych taste testów. Będą tutaj na dole pod tym filmikiem. Linki do tych rzeczy również postaram się Wam wrzucić na dole w opisie pod filmikiem. Także do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!